Siemano, z tej strony Maciek i Tata. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy taki oto unboxing paczki. Otrzymaliśmy go od sklepu Fajerwerki Shop, więc dziękujemy serdecznie panu Michałowi za przesłanie nam takiej paczuchy do testu. Swoje waży, więc zobaczymy, co tam jest w środku, nie? Więc zapraszamy do oglądania. Masz, otwieraj, pomóż mi jak chcesz. Aha, dobra. Tu mamy tasiemkę. Tu nie ma taśmy. Tu jest tasiemka. No i chyba git. Masz, pilnuj. Okej. Wypełniacze. Dużo wypełniaczy. Chyba tu nic nie ma, żadnej niespodzianki w środku.
Raczej nie. Lepiej sprawdzić, ale raczej nie.
Co nie? Bo wtedy to bombę zrobiliśmy. Dobra. I będzie sprzątanko. O, opakowanko Scream Wasp. Dobra. No to mamy tak, petardy Zena Truneo NO2 od Zeny właśnie. Takie cukierki. O, otwarte są. O, takie oto petardki. Zobaczymy, jak to będzie strzelało. Test recenzja oczywiście będzie na kanale. 2019 rok, 24 gramy na takie pudełeczko.
Czyli? Na sztukę?
Dzisiaj już nie myślę.
No.
1,2 grama na taką petardkę. Czyli no, wypada dość ok, jak na dzisiejsze czasy. Dalej Super Zeus Alba, takie oto petardki. RP chyba. Oho, tu się już otworzyło. Wyglądające jak te magnumy. Takie grubsze.
Ładnie.
No zobaczymy. Plus gramatura.
Gramatura?
2,6 niby. No to dość sporawo, prawie 3 gramy. Tu się pudełko rozpatrzyło, ale 40 sztuk opakowania, no.
To ładnie.
Tutaj jakaś też nowość, Korona Alfa. Tak, Alfa, no, Korona Alfa.
No.
Takie od SR Pyro petardy, coś na wzór P6A14. Więc może podobnie będą strzelać.
Mhm.
Dalej, Barbarossa, petardy trzystrzałowe pod kategorią P1, 50 sztuk. Chyba lądowe albo siarkowe, nie wiem. Strzelam, że siarkowe, no bo też widzieliśmy właśnie petardy lądowe, trzystrzałowe, o dziwo. <laughs> O, właśnie to są te ninja, które testowaliśmy akurat.
O. Ninja.
<laughs> No, to są właśnie petardy lądowe trzystrzałowe.
Dwu.
No, czy dwu, ale napiszę 3.
Dwu. Piszę, trzy są dwustrzałowe.
No, petardy turbo. Już Magic Time, ta nowa odsłona, czyli z mniejszą gramaturą. Tutaj taka bibułka jest żółta. Teraz recenzja będzie na kanale. Akurat nie porównywaliśmy starej wersji a nowej.
No to będzie porównanie.
No.
Zrobimy porównanie. Stara wersja kontra nowa. O.
Zena Red Salute. Takie petardki. Petardki czy emitery? Kurde.
No.
Jak znajdziesz to... Nie, P1, czyli emiter.
Emiter dźwięku.
Małymi literkami piszę w sumie.
Ile to ma w gram?
50 gram na paczkę, czyli 2,5 grama. No.
Czyli coś mocnego powinno być.
No w teorii tak. Mini Blitzramsy. Były Blitzramsy, teraz są mini Blitzramsy. No są zupełnie inne, no bo tamte starsze tak się fajnie błyszczały, tylko opakowanie jest, widzę, zachowane, ale no tak.
A, to złote. Aha, no faktycznie, no, masz rację.
Opakowanie, no. Ale same sztuki to już takie żółtawe są, nie?
No bo złota im brakło, synku, w opakowaniu.
No widzisz.
Dobrze, mini.
Coś na wzór JC05.
No.
Pyro Bayer od Pyro Morawii.
Wow. Co to ma być?
Jakieś spinnery. Dwie sztuki.
Patrzcie na to.
No co nie?
Patrzcie na to. Hipnoza.
Co nie?
Ładne. Fajne.
O, tu masz nowość też.
O, o.
Achtung Mini od Triplexa PT2.
Fajne.
Coś na wzór tego Nitroxa 4 gramy. Nie, Nitrox ma więcej, 0,35, ten ma 4 gramy na paczkę. Czyli 0,20 na sztukę. No okej. Big Bang od Tarry. Chyba. 4 gramy sztuka. 4 gramy sztuka, 4 gramy paczka. 0,20 na sztukę. Czyli taka sama gramatura co do Achtungi. I są większe.
No. Tutaj też
Tu mamy szarki. Wow, rekiny.
co nie? Mamba 2.
<laughs> Mamba?
Tak, no, takie kobry.
Mhm.
To jest właśnie nowość, co do nas dotarło z Albanii, Belgii? Nie wiem. Ale z innego kraju niż Chiny właśnie. Takie petardy.
Ładne.
A więc zobaczymy.
Kolorek ładny. Zobaczymy, jak będzie strzelało. Ile to ma gramaturę, synuś?
Jakość wykonania też ładna.
Też ładna. Gramatura. Ty patrz, bo to jest kurde ślepe, nie widzę, więc...
40 gram paczka, 2 gramy sztuka.
O, to powinno walić ładnie.
No. O. Grand Mouse. A nie wiem, co to jest. Też petardki jakieś?
Otwórz, zobacz, będzie wiedzieć.
Albo jakieś gwizdki chyba. Takie Saturn Missile bez kijka.
Mhm.
20 sztuk? 25. Takie coś wyszło. Chyba w 2021. No.
Chyba, ty nie wiesz, synuś, chyba.
No nie, ja nie siedzę już w tym.
No. Nie siedzisz w tym.
No teraz przestałem, ale będę ponownie siedział.
No.
Takie bajery, buton, speeding.
Piro. Takie mini, mini poleczki, tak?
No powiedzmy, ale to nie strzela, tylko tak wiruje.
Aha.
Tu jest lot ozdobny, więc będzie się fajnie kręcić. Tu mamy trzaskające kulki, no to będzie taki test pirobajerów. No bo tak to rozdzielać, no to tak, no. Będzie oczywiście więcej teraz odcinków.
Mhm.
Takie piłki.
Hardy, tak?
To też jest lot ozdobny, no.
Hardy.
Happy Cracking.
Happy.
No.
Hardy, widzisz. Ślepy tata.
No.
Happy. Ładne piłeczki.
Tu mamy pikolaki.
Zobaczymy.
One były w odsłonie takiej niebieskiej czaszki, czyli to było na wzór Explosive jedynki. Teraz zrobili takie opakowanie. Czy będzie przemawiać to do klienta? Ważne, żeby strzelało, nie? Ale opakowanie też w jakimś stopniu jest brane pod uwagę, nie?
No to przemawia na pewno, synuś.
No to tak, super bomba, dość stara petarda, 2017 rok. No teraz już można powiedzieć, że 17 rok to już jest stara petarda.
Tak.
Ale tutaj szata graficzna jest zdecydowanie lepsza od tego. Co weźmiecie spośród tych wszystkich dwóch, albo nawet trzech, no to, albo to. To już, no nie.
Ludzie są wzrokowcami, więc moi drodzy.
O, albo tutaj Lady Cracker, takie pikolaczki.
O. O. Bardzo ładna szata graficzna.
No super.
Bardzo ładna kopalnia na tej szaty graficznej jest, także
O, bączki. Na bączkach mało co szaty graficzne udawają, Boże, dawają. No, tylko są takie, o, żeby jest pogląd, przezroczysta folia typu stretch i informacje z tyłu opakowania.
będziemy mieli co, synku, testować.
No. O, tu mamy jeszcze jakieś inne bączki. No, tego nie testowaliśmy. 2014 rok.
Czyli
Do muzeum. <laughs> No.
A szkoda to odpalać.
Co nie?
No, dla mnie tak. Szkoda.
No.
Michał, skąd ty to wziąłeś?
Kategoria pierwsza. Chyba. Tak?
Tak.
Pierwsza? Tak, pierwsza.
Szkoda.
A teraz druga.
No.
Thunder King Double. Coś takiego. To są single shoty? Thunder King?
2-0.
Wszystko zafoliowane.
2-0.
Tak? Tu po bokach? Nie. O, takie mini single shoty.
O, o. No patrz, jakie ładne.
Zobaczycie na teście. Wyciągać tego nie będę, bo później nie włożę. <laughs> No. Takie coś. Zobaczymy. Double, czyli podwójny. No zobaczymy, czy będzie jakiś podwójny strzał. Nie wiem, nazwa wskazuje. No, tu mamy też jakieś inne single shotki.
Też fajne.
Sting. Titanium Salute. O, takie sztukowe. O, to zobaczymy, czy coś sobą zaprezentują. No. Wszystko będzie przetestowane.
Super.
O.
Tu jest coś ładnego.
Minigun, czyli rzymski ogień strzałowy w takiej postaci właśnie. Są jeszcze różdżki Harry'ego Pottera tak zwane, czyli no po prostu podłużne patyczki. Tu jest właśnie no, całość i tu jest łącznie 100 strzałów, czyli no, bardziej jakość, nie ilość. No, jak to woli.
Zobaczymy.
O! Tu też single shoty? <laughs> Myślałem, że to masz. A to, aha, są otwarte, sorry.
Thunder. Thunder King.
O! Nie, to są fontanny czy single shoty?
Wow.
Nawet nie wiem.
A to nie wiem, synku. Ty tu jesteś pirotechnikiem, nie ja.
Przetestujemy, zobaczymy.
Ja jestem pomocnikiem mojego syna. Co tam pisze? Coś po naszemu?
Nie.
Nic.
Czy pirotechnik? Bardziej recenzent.
Tak, recenzent.
No, na chwilę obecną. Tu mamy podobne petardy do tych Corona Alpha. Tu mamy Black Mamba.
Fajne.
Tylko i nasza ta graficzna. No, tu mamy dwie paczuszki.
Zrobimy porównanie.
O, Zena Color Bank. Była red, tu jest kolor. Gramatura 30 gram, tu już 20 gram mniej. Czyli 1,5 grama na sztukę, nie 2,5. No.
Troszkę nam...
Tu mamy nowość, Tarantula od SR Pyro.
Ojej. Nie boisz się pająków?
Wyglądają jak TC15, wyglądają takie piratki. No zobaczymy, no.
Tarantule?
Aczkolwiek tu jest jakiś pająk? Nie, no jest. Jakiś taki mały, słabo widoczny, ale no. Tu jakaś pajęczynka, ale no.
Ja się pająków nie boję. Jest gdzieś. W odcinku już nie ma.
Byliśmy na wystawie.
Chyba czy jest?
Nie, nie ma. To był tamten, oj, tamten kanał.
Nie ma. No.
Korona. O, no to tutaj. Co, aha, Korona Delta. Ale no, przypomina te. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Cząsteczki? Nie wiem.
Aroma.
Tu masz kolejne spinery.
O.
Tylko no 4 sztuki tam były dwie.
Troszkę mniejsze. Troszkę mniejsze.
No.
A też takie... Jakbyś dobrze wpatrzył, to można wpaść w hipnozę.
No, tu już mniej.
No ale można. No kółko, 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 czujesz się śpiący i usypiasz się.
Kółko graniaste.
No.
O, tu masz tą nowość. Od Maxema P750.
Oj. Oj.
Widzieliśmy to na straganie u kogoś.
O.
<laughs> 6 gram paczka. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 sztuk. Ile tu gramatury? 0,3 grama. No.
0,3.
Takie coś wyszło. 2021 rok.
Zobaczymy, jak będzie strzelać.
O, tu mamy taką mniejszą wersję.
To to samo? Nie.
Nie. Trochę większe są te niebieskie.
To masz inną bibułę, synuś, trochę.
Taki no też 0,3 grama.
Tak?
No tu jest taka różowa, ta. Tu są 24 sztuki na gramaturę. Nie wiem, jak to cenowo nawet wygląda, nie? Będziemy też podawać ceny.
Będziemy podawać, jak będziemy kręcić, moi drodzy, będziecie wiedzieli, jakie są ceny w tej chwili aktualne na sklepie Fajerwerki Shop i nic więcej.
No, Puma 2. Takie petardy. Gramaturka 40 gram. No to też tak samo jak te niebieskie. Mamba 2. Zobaczymy.
No i tu jeszcze mamy, aha.
Coś takiego. Jak Titan 1. Tytan. Titan. Dość dużowe petardy. 10 sztuk. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8. No żeby nie było, że Maciek nie umie liczyć.
10.
10 sztuk.
Do 10.
Co nie? Coś ciężko tą gramaturę ten wyhaczyć. 10 gram na 10 sztuk, gramowa petarda.
3 gramy.
No, zobaczymy, jak to będzie strzelać.
I tutaj mamy coś jeszcze fajnego.
Nie, jeszcze tam jedno jest.
Aha.
Tu mamy Saturn Missile 100 strzałów.
Oha.
Taka nie Piromax, nie Jorge, tylko to jest właśnie jakiś inny producent.
I dziękuję za to. To chciałem przetestować.
O i tu masz właśnie nowość, która niby jest osłabiona, po pierwsze, a po drugie jest okradziona.
To, co chciałem przetestować. Karbonki nowe.
Dlaczego? Ponieważ nie ma pisku. Jest tylko niby sama flara.
Ponieważ mamy 12 sztuk, a to jest 10.
No to też.
To też. Dwie petardy mniej.
Płacimy. O!
No.
Ale jaki jest plus? Pięciopaki.
No.
Ale no dwie sztuki mniej. Płaci się tyle samo, co za starą wersję? Nie wiem.
No zobaczymy.
Po ile stara wersja chodziła wtedy, po ile to teraz chodzi, nie wiem.
Porównamy nową. Porównamy nową wersję kontra.
20 gram na 10 sztuk, no 2 gramy.
Czyli 2 gramy. 2 gramy. Stara wersja ma tyle samo, synuś.
No 24 miała na 2, no.
24.
No to gramatura niby ta sama, no zobaczymy.
Czyli to samo. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica, moi drodzy, między nową a starą wersją. Zrobimy porównanie. Starą wersję jeszcze gdzieś tam mamy w magazynie, więc zobaczymy.
Ale tak ładnie wygląda to opakowanie, nie wiem, tak bardziej schludniej, nie wiem.
No, wizualnie ładnie wygląda, tak?
No tak.
No zobaczymy, jak będzie się zachowywała w testach, synku, tak?
No.
Za to dziękuję, bo to chciałem właśnie przetestować. Nie mogłem tego nigdzie spotkać. Także Michał, dzięki za podesłanie tego karbonka.
Trochę mamy do testów, będziecie co oglądać.
Mamy.
Odcinki będą się właśnie częściej pojawiać. No, dwa razy.
Jeśli warunki pogodowe nam pozwolą, bo dzisiaj akurat, moi drodzy, spadł u nas śnieg i ciągle, ciągle pada, także czyli no, petardy same uciekają do testu.
Spadł śnieg. O! Już chce być odpalone. O! No, więc sami zobaczcie, ile tutaj mamy różności do przetestowania. I jeszcze raz dziękujemy panu Michałowi, całemu zespołowi Fajerwerki Shop za przesłanie nam tych produktów do testu.
Nowości.
No i bądźcie z nami dalej, komentujcie, subskrybujcie.
Oglądajcie nas przede wszystkim.
Tak.
Bądźcie z nami.
Siema.